I takie pomysły możecie dawać. Takie telefony są fajne bardzo. Zaraz 60k, ale czego 60k? Włącz na Tipply PSC. Ale jest donate PSC, w drugim linku masz.
Papitw. 5 złotych.
W drugim linku masz.
Papitw pozdrawia. Byliśmy u Struman.
Dzięki Papi TV za 5 zł. Jakiś wywiad musimy zajebać kiedyś. Elegancki. Dobra, jazda. Kolejny telefon. Tylko nie odbierają mnie do chuja. Zadzwoń, że jesteś...
Tak, słucham?
Halo, witam pana.
Cześć.
Ale jak pan się odzywa? Ja tu mówię dzień dobry, a pan cześć się odzywa?
Tak, słucham.
Ja dzwonię w sprawie tego kota łysego.
Tak?
To jest aktualność?
Jest?
A co to za kobieta mówi, że nie?
Jest aktualne. Mówię, że jest aktualne.
A tam jakaś kobieta powiedziała, że nie jest aktualne, bo słyszałem dobrze.
A ja mówię panu, że jest.
To pan uciszy tę kobietę, za przeproszeniem, niewychowaną. No. Uciszył pan?
Pana.
Tak?
No, jest pan zainteresowany czy nie?
Tak, jestem zainteresowany tym kotem, tylko mam kilka pytań.
To słucham.
Za 1900 zł bym mógł go wziąć, bo on 2000 kosztuje, a stówka na paliwo musi być.
Skąd pan jest?
No ja jestem, mam ile tam? Nowy Tomyśl jestem.
Mhm. I kiedy pan chciał przyjechać?
No jutro jak najszybciej bym chciał.
To zapraszam.
A on umie do kuwety walić normalnie kloca, czy nie?
Nie, nie mamy.
A tu jest napisane w opisie, że potrafi z kuwety używać.
Słucham?
Tu jest napisane, że z kuwety potrafi korzystać.
Tak jest, no. Ale pan mówi coś o dokumentach, tak? Jeżeli się nie mylę.
A nie, ja się pytam, czy ten kot potrafi
Ktoś wpłacił 4 złote.
A tak, no wszystko
Siema.
robić do kuwety, bo ja z tym kotem będę spał w łóżku, żeby mnie w nocy nie, wie pan, nie obsrał, żeby mnie w nocy.
oczywiście, no. Tak. Nie no, kot no, chodzi normalnie do kuwety, to nie jest żaden problem. Mamy go w domu. Chodzi na toaletę.
No dobra, i to mi się podoba, że pan go tak wyszkolił. To mi się podoba.
Słucham?
To mi się podoba, że pan go tak wyszkolił.
To nie ja, to koleżanka.
Aha. No dobra, i druga sytuacja jest taka. Ile czasu mu będą odrastać włosy? Czy do zimy mu odrosną włosy temu kotkowi? Bo pan go ogolił na łyso, tak?
Pan sobie ze mnie żartuje, tak? Rozumiem.
Znaczy nie, bo w zimę mu będzie zimno, jak mu włosy nie odrosną.
No to może mu odrosną, może nie.
Bo czym pan mu to obcinał? U fryzjera jakiegoś, czy jak?
Tak, maszynką, no.
No i kiedy to było obcinane?
Zupka pomidorowa wpłacił 3 złote.
Można do pralki włożyć, jak się wypierze, to wypadną.
A zgłosić pana na policję za znęcanie się nad zwierzętami?
A po co pan do mnie dzwoni?
Bo dzwonię w takiej sprawie, że pan ogolił kota na łyso, a kotów nie można golić na łyso.
Nie?
Nie, nie można.
Aha, okej.
I jeszcze pan mówi, że do pralki go pan wsadzi. Dobra, rozłączył się. Psychika mu już wysiadła. Jeszcze 12 minut live'a, widzowie. Niedługo u ciebie będziemy i będziesz miał przejebane. Dzięki za 3 złote, uwaga TVN.